Wielka marzenia toczy się nie tylko na scenie, ale również tutaj. Dzięki, serca biją jak szalone, gdy jeden z trenerów się odwróci. Yes! <tryk> Patrzę jak zegar odmierza mi czas. Pójście na Marka, no. Kto by pomyślał, że ma 150 lat, no. Nie. Zobaczcie co tu się będzie działo podczas kolejnych przesłuchaj w ciemno. Koniecznie bądźcie z nami.